Hej, hej, siemanko, witam wszystkich w kolejnym odcinku z Dragon Ball Xenoverse i jesteśmy gdzieś tutaj w jakimś chyba lobby dla wielu graczy, jak widać. Jest tutaj masa graczy. O, Krillin coś od nas chce. Słuchajcie, grałem ostatnio coś na live'ie, jakieś tam zadania poboczne, jakie robiłem. Nic ciekawego tak naprawdę, ale coś tam mi się udało znaleźć i wzmocnić atrybuty. Również mogę... Właśnie, dlaczego ja tego nie zrobiłem wcześniej? Uuu, damn. Max ki i kondycję bym sobie zwiększył. Aha, nie, zaraz miałem przecież zwiększać uderzenia ki, super ciosy, ataki podstawowe, super ciosy, super uderzenia, super ciosy bym sobie zwiększył, bo ich bardzo dużo używam. Ataki podstawowe również, uderzenie ki i bym poleciał jeszcze w kondycję, już na razie niekoniecznie, ale w super ciosy być może, albo super uderzenia ki, żeby to faktycznie dawało jakieś efekty. Mam nadzieję, że to będzie mądrze rozdane. I teraz tak, zmień zestaw umiejętności. Tutaj mam ten weekend, kurde. Ja powiem wam szczerze, że ten weekend to jest naprawdę niezła sprawa. Bardzo, bardzo dużo zabiera życia i mam nadzieję, że wam to jakoś pokażę. Ultrabombowiec, tego jeszcze nie sprawdzałem, ale mam nadzieję... Przełamanie uderzenia. Aha, czyli na A mogę tylko dawać jakieś takie właśnie... Nie, to nie. A sprawdźmy sobie ten ultrabombowiec zamiast uderzenie pełnej mocy energii. Zobaczmy, jak ten ultrabombowiec będzie działał. To jest pod X, tu mam pod weekend, mam pod Y. Okej, dobra. To było tyle. Lecę w takim razie tutaj do Krillana, zobaczyć, co on ode mnie chce. W kolejnej fazie treningu będziesz walczyć naprawdę ciekawie, jak ci pójdzie. Mam spore znajomości. Yamcha i Tenshin zgodzili się pomóc. Rozegraj sparring z mistrzami sztuk walki i spory zaszczyt. To będzie walka 2 na 2, będziesz w drużynie z Yamchą. Jeśli twoje zdrowie lub zdrowie Yamchy spadnie, przegracie, a więc walczcie ostrożnie. Gdy twoje zdrowie spadnie, użyj kapsułki energii S, aby się uleczyć. Myślę, że nie będzie... Po zakończeniu tego treningu nauczę cię swojej umiejętności... Najlepszej umiejętności. Spróbuj powodzenia. Tak. Sprawdzimy w takim razie, jak tam u Krillana. Destruktodysk. Destruktodysk, dobra. No to w takim razie się może nauczymy Destruktodyska. Zmniejsz zdrowie Krillana lub Tenshina do pewnego poziomu. Tego lub tego, tak? Dobrze. No problem.
よし、それじゃあ始めるか。
W takim razie Krillana będzie chyba najłatwiej.
ヤムチャさんと天津飯の動きをしっかりと見ておけよ。
お前がクリリンの弟子か。よろしく頼むぜ。
俺はクリリンほど優しくはないからな。全力でかかってこい。
A sprawdźmy ten ultrabombowiec. Muszę sobie naładować energię.
Kuririn! Oj, Kuririn już jest koniec, kurde.
思ってい たより筋がいい。
A myślałem, że sobie sprawdzę na nim moją umiejętność.
いい弟 子を取ったな。
No nic.
クリリンの修行についてこれなくなったら俺のところに来いよ。うんと強くしてやるぜ。
A patrzcie, z Yamchą teraz mogę się...
好 き 勝手言っちゃってもう。ま、よく頑張ったな。次もこの調子でいこうぜ。
Kuririn niestety, ale wypadł poza w ogóle tutaj boską strefę.
お前、一 体どんな鍛え方したら そこまで強くなるんだよ。
Z, udało się, nawet nieźle. Nowy poziom, kolejne atrybuty, kapsułka energii i super atak Destructo Dysk. Kurde, może bym sobie też go gdzieś tam wypróbował, ten Destructo Dysk, chyba wiem, jak to wygląda. Udało się, wszyscy byli pod wrażeniem twojego rozwoju, ale niech ci sodówka nie uderzy do głowy, bo zaczniesz się obijać. W porządku, naucz się teraz umiejętność Destructo Dysk. Wyrzucasz dysk utworzony z kij, nakierowuje się on na przeciwnika, więc łatwo go użyć. Wiesz, że najważniejsza jest dla mnie praktyka, więc spróbuj po prostu go użyć. Gdy się wzmocnisz, wznowimy trening. Teraz idź poćwiczyć w pojedynkę, będę czekać na twój powrót. No dobra, zaraz.
よ
Magiczne fasolki, natychmiast zaspokoją one twoje głód. Magiczne fasolki. Masz przynieść mi kapsułkę energii Z. Ale ja mam!
よ。
Proszę bardzo. Istnieje wiele przedmiotów, a więc wybierz te, które pasują do twojego stylu walki. Przekażę ci wyniki mojego szkolenia, otrzymuję. No super. Dobra, Kuririn może na razie niech sobie odpocznie, a tymczasem rzucę sobie na personalizację, atrybuty i teraz tak, pójdźmy sobie w super ciosy i uderzenia ki i dodam sobie do Maxki. Będę musiał też w zdrowie za niedługo pójść. Dobra, aha, właśnie. I teraz tak, zmień zestaw umiejętności. I teraz tak, tu. Destructo Dysk, patrzcie. Ja bym to zamienił zamiast strzał energii. Zaraz, pod strzałem energii co było? Nieprzerwane uderzenie, to było ok. Ale strzał energii, ja sobie sprawdzę zamiast strzału energii ten Destructo Dysk, czyli to jest na A i na X, muszę sprawdzić. Dobra. Dobra. Wiem, że mam dużo zeni, będę musiał coś tam kupić. Ej, Vegeta w ogóle jest tutaj, może nas czegoś nauczyć, widzę. Ostatnio widziałem tego. Szatana. To zapewne o tobie, mówi Trąg. Twierdził, że masz potencjał. Wyglądasz całkiem nieźle, może tak do końca się nie mylił. Nazywam się Vegeta, potrzebuję kogoś do ćwiczeń, mogę zostać twoim mistrzem. A cóż to za mina? Przegadajmy to na spokojnie. Nie obchodzi mnie, gdzie jesteśmy, ani kim ty jesteś. Nie chcę tylko... Chcę tylko wiedzieć, czy przetrwasz mój ostry trening. Jeśli chcesz u mnie trenować, musisz popisać się umiejętnościami. Czy mogę się zgłosić na nauki do tej postaci?
Kurde, no nie wiem. No, anuluje się twój związek z obecnym mistrzem. No to może na razie nie. Może na razie nie. Może sobie damy sobie radę bez Vegety, chociaż Vegeta chyba też ma jakieś ciekawe umiejętności, znając życie. W zadaniach równoległych może nie będziemy brali udziału w tym momencie. Pójdźmy sobie gdzieś dalej na jakieś kolejne misje. Być może nam się uda coś kolejnego zaliczyć, chociaż wiem, że warto by było te zadania poboczne robić. Ja sobie je na pewno zrobię, jak tylko będę miał chwileczkę. No ale i tak już jesteśmy dosyć rozwinięci. Chyba że i tak będzie to za słabo, tak? Za mało możliwości mamy, by pokonać kolejnego przeciwnika. No nie wiem, zobaczymy, ale słyszeliśmy od Tronka, że mamy kolejne zmiany w historii, więc sprawdźmy sobie. Zaczynamy? Tak, sprawdźmy, no to ruszamy. Zobaczmy, gdzie nas przeniesie. Chyba z Tronkiem mamy gdzieś przelecieć, nie? 762, nadal na Namek. A, walka z Frezerem, no tak.
つえ、ホラの体が完全に治っても勝てるかどうか。せめてもう少し、もう少し耐えてくれ、頼む。うわ！ダメだ、これ以上待てねえ。
君は何者だ？いや、聞く必要もないか。そんなボロボロの体で僕に勝つ気？
一体なぜこんなにすぐ。フリーザは宇宙の帝王と呼ばれるほどの力の持ち主です。どうかお気をつけて。
Pewnie trzeba będzie powstrzymać Frezera aż do całkowitego wyzdrowienia Songa.
やってくれましたね、皆さん。よく私の不老不死への夢を見事に打ち砕いてくれました。それにしても、あと一息のところでドラゴンボールが石ころになってしまうとは。ベジータさんには残念でしたが、私はもっとでしょうか。
Jeszcze w tej normalnej formie.
初めてですよ、この私をここまでコケにしたおバカさんたちは。
許さん。絶対に許さんぞ、虫けらども。じわじわとなぶり殺しにしてくれる。
なんだと。
なんだ、まだいたのか。わらわらと目障りな。いいだろう。貴様らまとめて皆殺しだ。
Imperator Freezer. Zmniejsz zdrowie Freezera do określonego poziomu. No dobra.
なんてことだ。
今度は死ぬかもね。
勝てるわけないぜ。
たった4匹の穴が恐竜に勝てると思ったのか。
勝てる。俺とこいつらの全員でかかればなんとか勝てるぞ。
今度は死ぬかもね。
こいつらの戦闘力はどんどん上がっている。そして俺は貴様の恐れていたスーパーサイヤ人になり つ つある。
Czekajcie, to było pod...
何を言い出すかと思う。
Aha.
いちいち勘に触る野郎だ。綺麗な花火ですよ。
皆さん を 守りながらフリーザと戦ってください。
O, no to trzeba uważać chyba raczej.
お前、まさかサイヤ人か？
<gasps> Jak w to wlazłem? Przecież uciekałem.
しぶとい猿ども。
O, come on.
まだ嫌 がったの。
Dlaczego ten destruktodysk działa tylko tak jakby pojedynczo?
変 身しろフリーザ。どうせ な ら今すぐ変身して正体を見せたらどうだ。
Myślałem, że to będzie...
変身？
宇宙人の 中にはごく た まに必要に 応じて 変身するやつがいるんだ。
No nic, dobra, to nie będę tego używał. To w takim razie weekend mu zasponsoruję.
今度は死ぬかもね。
Aha. Dobra. Najpierw trzeba rozgryźć przeciwnika.
綺麗な花火ですよ。
Nie, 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 nie. Kuririn niestety, ale chyba zginął. Jak zwykle w sumie. Nic nowego. Czekajcie, mam już pełną kij? Mam. Ultra bombowiec, zobaczmy, jak to wygląda. To <laughs> nie pokazało mi do końca.
そこまで死にたいか。いいだろう。
Zapomniałem
私はあと3回変身を残しているんですがね。
sobie kapsułek przypisać.
私を本気で怒らせたご褒美ですよ。
To była druga forma?
バカな。
No właśnie, to jest ostateczna forma.
いきなり最終 形態になるなんて。歴史が大きく改変されている。これじゃ悟空さんの復活が間に合わない。
今度は死ぬかもね。
Ach.
貴様らにいいものを見せてやろう。
まさか、お前勝つ自信があるのか？
まあな。
大した自信だね、ベジー。
Ja muszę mu weekend zasponsorować i tyle.
それ と も恐怖のあま り頭がおかしくなったの。
Kurde. Mnie to irytuje.
今のうちにそうやってニヤニヤ笑ってろ。
Kurde, Vegeta zaraz padnie.
ここにいるのが貴様の最も恐れていスーパーサイヤ人だ。
<laughs> 相変わらず冗談きついね。
O, no i teraz chyba zostanę sam, co?
<laughs> ち ょっと本 気でスピードを上げたらついてこられないようだね。
A!
それで
No niestety Vegeta. Down. Czyli co, będę walczył sam z nim, tak? To nie jest dobry znak.
すまらん。戦う気が まるでなくなっちゃった よ うだね。
Piccolo San przyleciał, no i tyle. O!
ちょっと早い けどとどめを刺しちゃう。
Akurat musiałem wpaść na niego tutaj. Weekend, pan nocku.
ピッコロさん。
またナメック星人か。ま、いいよ。ベジータはもう動けないようだ。次は君で遊んでみようかな。おお、なか な かの強さだね。
Ten weekend naprawdę na niego bardzo dobrze działa.
ルカ に欲しいくらいだよ。
Albo ewentualnie ten bombowiec.
ピッコロさんが死んでしまったら、地球のドラゴンボールも消えてしまいます。
Czyli pewnie nie
絶対に避けなければ。
でも物足りないね。
mogę pozwolić, żeby Czapon Serduszko pewnie zginął.
君は 僕には
Dobra, jest Isongo.
遅くなってすまなかった。あとはオラが何とかする。
カカロット、アイスだ。フリーザだ。サイヤ人の星、惑星ベジータを破壊しやがった。
No to było niezłe.
頼む、
Dobra, ja mam bardzo mało życia.
フリーザを倒してくれ。
ベジータ。
まだくた ば ってなかったんだね。
Trzeba się tutaj pilnować.
しぶといやつだったよ。
Ops.
オラも少 し分けてもらうぞ。
Nadal mam mało życia.
その誇りを。オラ、地球育ちのサイヤ人だ。
O, to było dobre.
おめえたちに 殺されたサイヤ人たちのためにも。
Ej, ej, nie goń mnie tutaj. Nie, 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 nie.
そ してここのな。
No jak? Przecież uciekałem przed tym, no to jest chore. Come on, naprawdę?
そりゃないぜ。遅くなってすまなかった。
Dobra. Jest i Songo.
あとはオラが 何とかする。
Teraz tylko warto nie stracić dużej ilości życia.
フリーザだ。
<gasps> Ja też na to wpadłem! Kurna, chciałem go zaatakować od tyłu, no come on.
今度は死ぬかもね。
頼む、
Aaaa!
フリーザを倒してくれ。
Ja nie trafię. Nie trafię tym weekendem, nie?
ベジータ。
A, trafiłem weekendem, dobra.
ま だくたばってなかったんだね。
Tylko jeszcze bombowca trzeba byłoby mu sprzedać.
しぶ といやつだったよ。
オラも少し分けてもらうぞ。その誇りを。
Trzeba by mu...
オラ、地 球育ちのサイヤ人だ。
Nie, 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 nie.
おめえたちに殺されたサイヤ 人たちのためにも、そしてここのナメック星人たちのためにも、おめえをぶっ 倒
Nic nie widzę. Chwila to. Dobra. Weekend mu się postaram sprzedać następnym razem.
くだらないこと。
す。おめえ、ちょっと 頼まれて く れっか。
A! Kurna! Nie mam gardy, nie mogę się...
今からしばらくフリーザを。
引きつけてほしいんだ。うまくいくかわかんねえが、やるしかねえんだ。
Dobra, Goku ma bardzo dużo życia. Jest, o! Jeszcze muszę jakoś tam wyłuskać trochę czasu dla Songa teraz.
元気玉だ。悟空さ んは元気玉を使うつもりです。
No ty
なんとかなんとか時間を稼いでください。悟空さんを守りきれば、元気玉を打てれば、
No naprawdę? Kurna, dostał po ryju tym bombowcem i co? I gówno za przeproszeniem.
歴史は元に戻ります。
このナメック星と近くにある たくさんの星をほんの少しずつでいい。
Nie mam energii, żeby się za nim teleportować.
元気分けてくれ。
Aaaa!
君も思ってたよりやるみたいだけど、君じゃあ僕を倒すことはできない。何を企んでるか知らないけど、数少ない生き残りなんだし、もっと命を大事にしたら。
Dobra.
まあ、逃げても殺しちゃうんだけど。
No. Następny stage. Chyba się zdenerwuję. No nareszcie koniec. O Boże. No to mnie zaskoczył po prostu. Tyle było możliwości walki z nim.
お前、一 体どん な鍛 え方したらそこまで強くなるんだよ。
Ej, ranga Z nawet mi się udało. Nieźle. Nowy poziom. Naprawdę spoko. Nie wiem, czy iść dalej, czy sobie darować dalsze postęp... Dalsze... Ale zaraz. Tutaj będzie z tego co wiem chyba będą jeszcze kolejne walki, bo to nie jest koniec Freezera. Ale dobra, zrobiliśmy sobie jedną taką, można powiedzieć, walkę z głównego wątku. Rozdam sobie oczywiście w tym momencie atrybuty. Personalizuj, wzmocnij atrybuty. I teraz bym chciał pójść w maksymalne zdrowie, kondycję i no... Teraz max ki. Myślę, że max ki by było dobre. A nie, ataki podstawowe trzeba byłoby wzmocnić. Dobra. Okej, w miarę będziemy na takim, wiecie, dobrze rozwinięte wszystko, ale nie wiem, czy to jest dobrze, nie wiem, czy to dobrze jest prowadzone, kurde, bo warto by było stawiać na coś jednego, ale ja walczę w zwarciu dużo i korzystam z tych umiejętności na odległość, tych super umiejętności, więc potrzeba mi i dużo ki, i kondycji, żeby też się teleportować czy coś. Spróbujmy sobie wziąć jakieś zadanie równoległe, mam nadzieję, że nie będzie ono długie. Weźmy sobie jakieś zadanie równoległe i zobaczmy, jakoś tutaj z gołą dupą chodzi, za przeproszeniem. Wszystko zaliczone na A. Zobaczmy w takim razie, co mamy tam następne. Sajańska Duma. Pokonaj Son Goku. Punkty całej drużyny opróżnione. Vegeta pokonany, minął czas. Aha, czyli Vegeta nie może zostać pokonany, tak? Dobra, no sprawdźmy sobie w takim razie, co dostaniemy za wykonanie tego zadania. Weźmiemy sobie tego.
一丁やってみっか。
Tego.
よろしく お願 いします。
No, myślę, że standardowo. Chociaż Son Gohan jest strasznie słaby. Mogłem zamiast Son Gohana wybrać kogoś innego. Ale niech będzie. Saiyańska Duma, pokonaj Son Goku. A gdzie jest ten Son Goku niby?
サ イヤ人？他にも い たなんて。
A gdzie jest Son Goku?
とんでもねえ相手だな。
Jest Krillin?
くそ、やってやる。
Jest Son Gohan?
俺だってやってやるぞ。
No Krillin się kurde...
貴 様ごとき にこのベジータ 様の 相手が務 まるか。
Ej, Krillin! Nie opieraj się temu, co jest i tak nieuniknione. I tak zginiesz.
気を解放しろ。やるぞ。
Patrzcie, jak się wyrwał skubaniec.
まだまだやれる。
Chodź tutaj.
俺だってちゃんと修行はしてきたんだ。
Chodź tam na weekend cię zabiorę.
なんて強さだ。
Oh yeah.
このままじ ゃやられる。
Zebrał wszystko na twarzyczkę. Bidulek. Dobra, Krillin jest out. Jeszcze tylko Son Gohana musimy dojechać.
かっこ悪いな。
Son Gohan już ma więcej życia.
これくら いへっちゃらだい。
Jako że jest kurde Saiyaninem. Son Gohanowi sprzedamy z kolei bombowca. Tylko muszę naładować sobie ki i będzie wszystko spoko. Mam nadzieję, że nie obroni tego. Zobaczmy.
また僕だって。
Czy uda mi się go... Wow, nieźle. Trafiłem. Dobra, ten też rozwalony. Ale nowy wróg. Pewnie się zdenerwował tatuś, co?
こ こか。でっけえ木がぶつかり合ってんが。オラも一丁混ぜてもらうぜ。
A skąd się bierze moja energia? A no mam taką, stary.
オラも稽古つけてやるぞ。
Ach, jak zwykle to odepchnięcie całkowite.
少しは手加減してね、お父さん。
行くぞカカロット、決着をつけてやる。
Mam nadzieję, że trafię. Trafiłem, super.
相手が悪 か ったな。
Tylko że ten... Nie wiem, czy on przyjął to na gardę, czy co?
俺 はサ イヤ人の中 でもナンバーワンの実力者だ。
Bo naprawdę... Ale mnie odwalił. Bo naprawdę mało mu to zabrało, jak na super umiejętność.
おめえやるじ ゃねえか。
Może ten wybuch będzie trochę lepszy.
オラも負けてらんねえ。
Może ten wybuch będzie troszeczkę lepszy. Postaram się ten wybuch jakoś mu tam zasponsorować. Zaraz.
参ったな。
No, słyszałem, że tam przyjął troszeczkę na znaczy na blok.
ここま で 強えなんて思ってなかったぞ。
Ale myślę, że teraz powinniśmy go rozwalić tutaj. Nie mam już ki, niestety. Niestety nic nie mogę zrobić. Nie wiem, jak się objawia maksymalna ilość ki niby. Jak on mnie tym złapał? Nie wiem, jak się objawia maksymalna ilość ki.
俺 が相手す るまでもなかった。
Zdobywam wyposażenie, no dobrze. Trzech pokonanych, finish i tak dalej.
さす がだな。
Dużo, dużo. Ale ranga i tak B, więc słabo.
お 前はまだまだ伸びるぞ。
G boskiego mistrza Son Goku. A zobaczę sobie, co to jest ciekawego. Rejestracja w rankingach. Nie chcę się rejestrować w żadnych rankingach. Fuck you.
Dobra. Zobaczmy sobie, co to było. Personalizuj. Myślałem, że dostanę jakąś umiejętność. Zmień wyposażenie bojowe. A właśnie, o, kapsułka energii. Mam tylko jedną, tak? No dobra, niech będzie i jedna. Zmień wyposażenie. I właśnie, tutaj coś... Pokażę ci wynik mojego szkolenia. Super ciosy. Ataki podstawowe niestety zostaną obniżone. Dusza Z Krillana, dusza Z Son Gohana, ale Krillana atak podstawowy zostaje zmniejszony niestety. No dwa kosztem jednego, tutaj jeden mam zwiększony. No dobra, niech będzie to. Akcesoria. Stary model detektora to brzydko wygląda. Uniform, właśnie, co to jest? Zdrowie oraz super uderzenia ki również zwiększane są, ale super ciosy i ataki podstawowe są słabsze. Co to tak? Aha, to na stopy mi się założyło. Kurde, no ale nie bardzo dużo bije z ataków podstawowych, jakby nie patrzeć, bo muszę sobie naładować tą ki jakoś, nie? Na razie tutaj chyba nie mam nic, co by mogło mi jeszcze... O, widzę, że od Son Gohana wszystko zwiększa super uderzenia ki, ale z kolei dostajemy w dupę za super ciosy i ataki podstawowe. Wszystko, co Son Gohana, tak właśnie działa. No nic, dobra. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Troszeczkę krócej, bo muszę iść na zajęcia, także dzięki za wasz czas. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapę w górę i zostawcie komentarz. Będę bardzo wdzięczny. Trzymajcie się, do usłyszenia. Pa, pa.